Cześć wszystkim, witam was na kanale Ex Games, ja jestem Eryk, a to jest kolejny odcinek ze śmietniczkowego grania! I słuchajcie, dzisiaj zagramy w cudowną gierę Fall Guys. Jest tego multum, multum ostatnio w netach, w YouTubach itp. Itd. I uznałem, że słuchajcie, spróbuję. Mówię, kurczę, widzę to, obejrzałem, mówię, całkiem fajne. Mówię, dobra, zagramy. I normalnie się zakochałem. Ta gra jest cudowna, pełna emocji. I nie wiem czemu w ogóle, ale naprawdę mnie mega jara. I w dodatku ta oprawa graficzna, te prześmieszne fasoleczki kolorowe i ten cukierkowy świat, to jest po prostu miodzio, miodzio, rozwesela mnie, daje mi uśmiech na twarzy, to jest najważniejsze, myślę, że wam też. Ale dobra, słuchajcie, pokażę wam, co tutaj mam, bo mam piąty poziom, trochę pograłem, ale nie za dużo. I tak, outfity to, wiecie, jakieś takie tutaj mam podstawowe rzeczy, bo nie pozdobywałem jeszcze za bardzo. Tutaj mam odblokowane te pierdolety i niedługo będę mieć ten strój kurczaka dolny. A tutaj, słuchajcie, jest sklepik i można sobie kupić. Ja już mam, z tego co widzę, bo mi trochę zasłania action, 3200 około, więc jeszcze nie do końca mnie stać na wszystko, ale tutaj mam jakiś jeden strój, widzę, żeby mnie było stać. O, T-Rexika bym chciał. T-Rexik jest bardzo fajny. On nadaje prestiż i oczywiście za każdą wygraną rozgryweczkę dostajemy właśnie XP-ka, odblokowujemy też przedmioty i dostajemy te fioletowe monety, słuchajcie. To są takie szalone generalnie wyścigi. Dobra, klikamy play, żeby już było. Gram na padzie, jak pewnie widzicie, jest mi łatwiej. To są takie szalone wyścigi, są szalone plansze. Naprawdę są to różne, przeróżne, tak? Raz się ścigamy, raz trzeba jakiś jajek pilnować i wrzucać do swojego koszyka, raz skakać przez obręcze. Są też indywidualne, jak i drużynowe takie zawody. Nie wiem, to jest taka cukierkowa olimpiada, można powiedzieć. <laughs> Ale jest mega, mega zabawna. No i co? O, nie wierzę, że to... Może być ciężko, może być ciężko. Ale dobra, jakoś sobie damy radę. Tutaj warto być na samym końcu, na początku, ze względu na to, że to pierwsze jak się spadnie, to tam na dole jest ciężko. Jak się spadnie z tych belek niebieskich i pomarańczowych, to tam na dole jest trochę wolniej. No, come on, lecimy. O, dobra. O nie, jestem na początku. Będę to w takim układzie poczekam troszkę. Biegnijcie, biegnijcie, wywalajcie się tam. Dawajcie czadu. Dobra, tutaj pobiegło mało.
O nie! Spadłem! Spadłem, ale dobra, nie poddajemy się, biegniemy, słuchajcie. Ja nie wierzę w to, jak się nie zakwalifikuję tutaj przy pierwszym, to będzie mi smutno, bo generalnie jak grałem, to mi całkiem nieźle szło. Dobra, ciach, ciach. Dobra, biegniemy, biegniemy. Szybko! Ło, udało mi się. Biegnij, biegnij, Eryk! Musisz się zakwalifikować. Wow, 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 wow. Jezu, udało się. Biegnij, biegnij. Biegnij, biegnij, nie patrz na nic, nie patrz na tych wszystkich graczy. Biegnij do przodu, biegnij, biegnij, biegnij! Tak! Zakwalifikowaliśmy się! Jezu, jakie emocje. No i widzicie, niestety nie zakwalifikowali się wszyscy. A teraz tutaj pięknie widzimy, kto odpada, tak chamsko spadają. 43 osoby zakwalifikowały się do następnej rundy. Słuchajcie, nie pamiętam ile jest rund, ale wydaje mi się, że 4. Nie chcę skłamać. Czwarta jest chyba finałowa. Są 3, trzeba przeżyć, a czwartą wygrywa jedna osoba, wtedy ma koronę i oczywiście ma najwięcej punktów i tego wszystkiego. O nie, kolejny bieg, kurczę. Daliby coś ciekawszego na odcineczek mi tutaj. Oh my god, słuchajcie, tego też nie lubię. To jest łatwe, jak jest dużo osób, a jak już jest mniej osób, to jest... No w sumie zawsze tak jest, że jak jest mapa, dobra. Tutaj jednak warto już być pierwszym. Więc od razu ciśniemy. Bach, bach, bach. T-Rexiki ruszać się, ja tutaj chcę być pierwszy. Dobra, o Jezu, ścięło mnie, ścięło mnie, ścięło! No nie wierzę, wstawaj, kurczaczku! Dobra, bierzemy. Ciach, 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 ciach. Dobra. Biegnij, biegnij, biegnij. Dobra, o, biegniemy, biegniemy. Dobra, tutaj warto po boku. No, wspinaj się i lecimy. Dobra. Nie, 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 szybciej, szybciej, bo jak to, Boże, jak się w to wpadnie, to jest tragedia. U, od tego się człowiek odbija. No tutaj to nie ma jakiegoś dużego zagrożenia. Czemu nie ma? Coś mi skakanko nie załapywało. O Jezu, tutaj też jest słabo. Ła. Dobra, przeszliśmy to. Jezu, biegniemy szybciej, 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 szybciej. Uuu, udało mi się, a to nie jest takie łatwe tutaj przejść. Dobra. O Jezu! Jezu, pada popsuję, naprawdę tak to wszystko naciskam. Biegniemy, biegniemy. Uuu, znowu się udało. Słuchajcie, do trzeciej rundy przechodzimy. Uuu, fasoleczki, no biegnijcie, co tam się pchacie? Nie ma co się pchać, każdy dojdzie, ale nie każdy się zakwalifikuje. Oh my god.
Ile? Jeszcze jedna osoba, to tamci już nie mają szans. Kurczę, no niestety, ta gra jest bezwzględna. Bezwzględna jest ta gra. Ile osób pozostało? 32 osoby pozostały. To może jest jednak 5 rund. Zobaczymy zresztą. Słuchajcie, może nam się uda do rundy finałowej dojść, chociaż to jest akurat ciężkie. Akurat dojście do rundy finałowej jest naprawdę ciężkie. Dawajcie jakąś zespołówkę, wtedy będę miał większe szanse. Tak! Zbieranie jajeczek! Uuu, tutaj słuchajcie, trzeba zajumać jajeczka do koszyczka. I później oni mogą niestety kraść te jajka. Jest kilka, słuchajcie, złotych jajeczek, które są bardzo ważne. Nie wiem, nie pamiętam, jak one są punktowane, ale dobra. Łapiemy jajko i lecimy do koszyka. Moje jajko! Moje zostaw! Moje, puszczaj! Moje złote jajko! Zostaw! Ja chcę jajko! Jestem żółty. Zostawcie moje jajka! Zostaw to! No widzicie, jakie dziady! Puszczaj! Dobra, biegniemy, biegniemy, biegniemy. Patrzcie, już próbują kraść. Noż, kurde, żeś mnie zepchnął! Czemu mnie spychasz? Jestem z tobą! Puść mnie! Puszczaj to jajko, jest moje! Moje jajko! Moje! Puszczaj to! Puść mnie! Puść mnie! Nie dotykaj mnie! Nie dotykaj mnie! Poszedł stąd. Idź sobie, żółty, czemu mnie blokujesz? Jestem z tobą! Dziecko drogie, zostaw nasze jajka w koszyku spokoju. A nie, to jesteś ty, to jest mój. Zostaw, zostaw to dziecko, zostaw. Nie, nie wolno, nie, nie wolno. No! Trzymaj się, złodzieja, dobrze. Nie wypuśćcie. O, złote jajko, złote jajko! Nie dopuszczać, ja tu bronię, ja tu bronię. Dobra, my wygrywamy, mamy najwięcej, więc wystarczy już tylko bronić tych jajeczek. No, idźcie gdzie indziej. Idź gdzie indziej się szkodzić. Ej, kurde, trafiłem na mocną drużynę. Pierwszy raz tak dobrze poszło. Trzymajcie tego niebieskiego! Złodziej! Złodziej! O, kolejny. Chodź tu. Krzk. Puszczaj nasze jajko! Patrzcie, jak tu próbuję się... Chodź tu! Ojejku. Halo, runda niech się kończy, bo ja już nie mogę z nimi tu Puszczaj to, dziecko! Nie puszczę cię. Zostaw to! Jezu, czemu ich się tutaj tyle zbiegło? Jezu, wszyscy tam chcą ukraść! Zostaw to! Jezu, aż mi wibruje cały czas ten pad, bo jak oni mnie próbują tykać, to on wibruje. No ukradł! Ło, dobra, udało się, słuchajcie. Zakwalifikowaliśmy się do kolejnej rundy. I pytanie, czy to będzie runda finałowa? Chyba jeszcze nie. Chyba piąta jest dopiero. Bo ile będzie osób?
Tak, to jeszcze jest czwarta runda. Widzicie, pomyliłem się. Jest 5 rund i piąta będzie finałowa. Chyba. Zaraz zresztą się przekonamy. Bo będzie tutaj
Napisane.
jaka to jest runda. Nie. Oh my god, to jest dopiero trudne, słuchajcie. Trzeba zapamiętać, jakie są obrazki na tych platformach, bo później one się co jakiś czas pokazują, jakie są obrazki. Na ekranie się wyświetla, na jakiej platformie z obrazkiem musimy stanąć, gdzie nie wiemy, musimy pamiętać o tym, żeby się to nie zapadło. Dobra, patrzymy się na ekran i patrzymy się tutaj. Nie ma co skakać, tylko oglądać. Tutaj wiśnia, banan, banan, wiśnia, banan, wiśnia, banan, wiśnia. Na początku są tylko dwa. Z przodu mam banana i tu mam banana. Dobra, czyli wystarczy, że na tych dwóch. Jezu, zapomniałem, ale chyba na wiśni stałem. Boże, jak przegram, to się zdenerwuję. Uuu. <laughs> Słabo jest z moją pamięcią. Dobra. Arbuz, wiśnia. Arbuz, wiśnia, banan. Puść mnie! Nie denerwuj mnie! Zostaw mnie! Winogrono, arbuz, winogrono, wiśnia, banan, arbuz, winogrono, wiśnia, banan, arbuz, wino... Tu jest chyba wiśnia. Idę tam... O Jezu. <laughs> Słuchajcie, tutaj też jest dobre, żeby iść tam, gdzie większość, nie? Dobra, tutaj ja stoję tu. Jabłko chyba, albo coś. Jabłko, arbuz, banan. Pomarańcza, banan, pomarańcza. Jezu, zapomniałem chyba tu. Wydaje mi się, że tu. Tak. Proszę mnie nie zrzucać. Proszę mnie nie zrzucać. Jezu. Dobra. Jest! Odpadł. Uuu, udało się nam do rundy finałowej dojść. Zobaczycie rundę finałową, Boże. Masakra. <clears throat> Nie spodziewałem się. Co? 19 osób aż się zakwalifikowało? Ej, to co teraz, jak tyle? Będzie runda finałowa? No musi być. No tak, jest finał. What? Tego finału jeszcze nie widziałem. Oh my god, nie za bardzo obczałem, o co chodzi. Dobra. O Jezu. Czyli trzeba się poruszać? O Jezu, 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 nie mogę przegrać! Nie! Oh my god! Biegamy, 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 biegamy.
Biegamy, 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 biegamy. O Jezu. Nie! Spadłem! Nie rób mi tego! Nie! Czemu mi to robisz? Dziecko drogie! No to żeśmy się zrobili. I nie wierzę! <laughs> Nie udało się. Słuchajcie, nie byłem w tym dobry. W tym nie byłem dobry. Nie udało nam się przejść do rundy finałowej. To jest najwyżej. O, słuchajcie, ktoś wygrał. Uuu, puszeczka, fasoleczka wygrała. <clears throat> Jesteś winner, tak, dokładnie ty. Brawo. Ej, gdzie jesteś? Co ty robisz? Nie wolno tak. I jak tam, ile dostaniemy punktów? 5 rund, słuchajcie, jednak jest 5 rund. 179 dostaliśmy expa i 405 dostaliśmy monet. Yeah, niedługo będzie kolejny poziom. Ale dobra, słuchajcie, myślę, że nam nieźle nam poszło. Jeszcze co? Myślę, że jeszcze raz sobie zagramy. Przynajmniej mi się to podoba i chcę jeszcze raz zagrać. Naprawdę. Dajcie znać w ogóle w komentarzach, jak wam się podoba ta giera, bo mi się mega podoba. Jest wciągająca, ma w sobie tyle emocji. Ja nie wiem. Niby taka, wygląda na taką dość dziecinną grę i prostą, ale jednak jest mega fajna. Naprawdę. Pozory mylą. Jak wiecie, widziałem te miniatury i to wszystko mówię, co to jest za gra w ogóle, nie? Ale coraz więcej się tego pojawiało. Wyskoczyło w bestsellerach na Steamie i mówię, kurczę, muszę to zobaczyć, skoro tyle się dzieje przy tej grze. No, dawajcie, zaczynamy. O nie, znowu ta sama plansza na początek. Jestem tu na początku. Dobra, spróbujemy, słuchajcie, polecieć. Nie będę czekał. Jak jestem pierwszy, istnieje szansa, że mnie nie zwalą z tego. Ja, ale sam spadłem. No dobra, biegniemy, biegniemy, biegnij, biegnij, fasoleczko moja! Dobra, tędy. Bach, bach, bach. Bach. O Jezu, Jezu! Nie, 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 nie! Otwórz się, Sezamie! Otwórz się! Dobra. Teraz nie dać się zbić. Ło, jak mi się udało, słuchajcie, na takim farcie, że to szok. Ale dobra, dobiegniemy jako jedni z pierwszych. Zakwalifikowaliśmy się! Znowu, yeah! No i tutaj biedna fasoleczka spadła, ale ma fajnego skina. Jak trochę będę więcej w to grał, to też będę miał fajne skiny.
No. Yeah, udało się. O, właśnie. I to myślę, że też jest taka pora, wiecie, jak to są już tutaj kolejne rzeczy, już emocje zaczynają powoli opadać. To słuchajcie, to jest ogólnie w śmietniczkowym graniu, tak na raz, ale dajcie znać w komentarzach, czy chcielibyście, żeby pojawiały się z tego odcinki regularnie, na przykład raz w tygodniu, czy ta giera na tyle wam się podoba, że chcielibyście ją widzieć więcej, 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 więcej. Bo mi się podoba, więc mogę naprawdę to nagrywać. Mega, mega fajna. No i jaką mapę? O nie! Balans, balans! Nie lubię tej mapy. Nie lubię tej mapy. Trzeba balansować tutaj. Obym był pierwszy. Bo jak... O nie, nie jestem. To będzie ciężko. Bo jak oni jak obruszą te wszystkie platformy, co się bujają, to się dzieje wola nieba, nie? O właśnie tak. Jak się idzie ostatnim, to... O, jeszcze mnie wywalają i od razu człowiek spada. No dokładnie to się dzieje, nie? No i to jest słabe, że jak się nie jest pierwszym na tej mapie, to później jest tragedia. Biegniemy, biegniemy. Szybko, szybko. Dobra. Kolejny checkpoint. Halo, proszę mnie nie dotykać! Ja żądam nietykalności w tej grze. Nie, podnieś się! Podnieś się. Dobra. Proszę mnie nie dotykać. Kurczę, oni już tam są daleko. Może być mi ciężko się zakwalifikować, słuchajcie. Ale będę walczył. Do ostatniej kropli krwi mej niebieskiej fasolki. Zobaczcie, ile tam ich jest. Może być ciężko, bo wszyscy są z przodu. Wszyscy mnie wyprzedzili. Dobra. Oj, to był zły, zły wybór, zły wybór. Kurde, doszli już w większości tam. No, halo! Jezu. Ta gra pod tym względem jest naprawdę stresująca. Dobra, balans, balans. I lecimy, lecimy, lecimy. Kurczę, może być ciężko. Teraz naprawdę będzie decydował. O! Kurczę. Halo, chcę się zakwalifikować! Nie, będzie ciężko, będzie ciężko. Uuu! Jezu! Ale na styk! Na styk to już było! O, dobra, udało się. To jest najważniejsze, że się udało. Pach, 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 pach. Uuu, zakwalifikowany! Yeah! O Jezu, aż muszę łyka kawy O Jezu, kawa mi się skończyła.
Dobra, jaki będzie następny poziom? Jakaś drużynówka mogłaby być, bo wtedy spokojniej trochę. Dobra, trzeba ukraść sobie ogon, nie? Czyli tutaj trzeba się chować generalnie i uciekać przed innymi graczami. W której drużynie jestem? W żółtej, okej. Dobra, chowamy się. Najlepiej gdzieś, o, tutaj. Dobra, A! Zostaw mnie! Zostaw mnie! Dobra, biegniemy. Zostaw mnie. O, ukradł mi! Ukradł mi ogon! Biegniemy temu. Zabierzemy. O Jezu! O, szybko! Do niego! Jest jak mnie zmylił dziad! O, mamy niebieskiego. <laughs> Wszyscy chcą od niego ogon, nie? Halo, ja chcę... O, hello. <laughs> Mój ogon! Poszedł. No. Mój ogon! <laughs> Zostaw mój ogon. Ała! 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 Zostaw, zostaw! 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 Zostaw mnie! Dobra, słuchajcie, trzeba uciekać. Zostaw mnie. Zostaw mnie. Jeden z drugim proszę mnie zostawić. Dobra. Okej, dobra. Udało mi się chyba. Ja się tu skitram. Yeah! Udało się! Zakwalifikowaliśmy się! I udało mi się utrzymać ogon! Dobra, emocje, emocje. <clears throat> Aż mi się głos zdarł, słuchajcie, tak się ekscytuję tą grą. Dobra, zakwalifikowani. Ciekawe, co będzie następne. Dajemy, dajemy, gro! <clears throat> Boże, muszę, przepraszam, ale muszę się napić, bo mnie gardło zaczyna boleć. Ej, w to nie grałem. O co w tym chodzi? <clears throat> Chyba nie możemy dać się zwalić z tego, no. Czyli będzie trudno. Oczywiście oni będą nas sabotować i próbować nas zwalić, nie? Ja myślę, że najlepiej biegać w kółko. A niektórzy biegną w odwrotną stronę, to też jest metoda. Najlepiej po środku, bo te małpy będą próbowały nas zrzucić oczywiście. Przecież... O Jezu. O kurcze, ej, to jednak się nie kręci tak, jak sobie to wyobrażał. <gasps> Nie, zwalaj mnie!
O Jezu. Dobra, może stójmy. Ej, to jest coraz szybciej. O Jezu, Jezu, Jezu! Ło, jejku. Ej, w to nie grałem, ale jest śmieszne w sumie. Dobra. Yeah! Woo! Słuchajcie, wyjątkowo dobrze idzie. Wyjątkowo dobrze idzie. Zakwalifikowani. Kurczę, nie liczyłem, która... O, to już chyba będzie finałówka. Pam, pam, patrz jak spadają po prostu po gwiazdorsku. Wyświetlmy niki, te niki nic nie dają, bo się każdy nazywa jakimś numerkiem. <clears throat> Nie ma tutaj jakichś ników chyba. Chyba że później można kupić, a ja tego nie obczaiłem. O, runda finałowa, ta jest ciężka. Musimy się wspiąć na ten szczyt i zdobyć koronę. Ten, kto zdobywa koronę, wygrywa. Jestem pierwszy, więc mam szansę. Biegnij, moja fasoleczko. Run! Run! W tym detranie. O Jezu. Oczywiście są różne utrudnienia, to nie jest tylko tak, że... Ała, no jak mogłeś mi to zrobić? Przecież to ja miałem wygrać tą rundę. Halo, nie wiecie, że ja nagrywam? Oby coś go trafiło tam. No, tutaj to będzie... Wspinaj się, wspinaj, biegnij, biegnij. No nie, biegnij, biegnij, biegnij. Nie! O nie. No, nie wierzę, znowu nie złapałem. No i wygrał jakiś T-Rexik. No nie wiem. Tak, ty wygrałeś, już się tak nie ciesz. Uuu, i spadłeś. Mówi się trudno. No. No dobra, zobaczymy, ile dostaliśmy. Levelik, zdobyliśmy nowy skin dzięki temu. Oczywiście ostatnie nie było wygrane. 196, tak, close, ok. Następne będzie kolorki, będzie można wygrać. A ile dostałem? 410. Ok. Przyjmujemy to wszystko z dobrodziejstwem inwentarza. Może już na coś mnie będzie stać, ale słuchajcie, myślę, że to by było na tyle w tym odcinku ze śmietniczkowego grania. Dajcie znać, tak jak mówiłem na odcinku, w komentarzach, jak wam się ta gra podoba i czy chcielibyście z tego regularną serię. Mi się mega podoba, więc naprawdę mogę to nagrywać i pewnie jeszcze się pojawi, jak nie w regularnej serii, to w śmietniczkowym graniu. Ja wam dziękuję za uwagę z tą naszą przepiękną grą, tej naszej przepięknej grze. I co? Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!